Cześć, witam. Dzisiaj taki temat wpadł mi do głowy na przykładzie mojej ostatniej długiej trasy, tym razem samochodem spalinowym, ale chciałem to porównać do elektryków i zastanowić się, jak szybko powinien ładować się samochód, żeby można było nim jeździć tak jak zwykłym samochodem spalinowym. Więc tak, tutaj mamy taką trasę, to jest konkretnie trasa do Chorwacji, która miała 1330 km i tutaj czas jazdy to było troszkę ponad 15 godzin, natomiast cały czas na tą trasę, jaką przeznaczyłem, to było 17 godzin i bodajże 15 minut, także troszkę ponad 2 godziny było przystanków. To była takie przystanki, no trzeba coś zjeść, skorzystać z toalety. Nie jechałem tu na żaden wynik, po prostu normalna, spokojna jazda, tak jak według potrzeb. No i teraz tak, policzmy, jakby to wyglądało dla samochodu elektrycznego. Czyli mamy tak, włączamy sobie kalkulator i mamy tak. Liczmy, że jedziemy, a dodam jeszcze, że zużycie benzyny na tej trasie było 6,2, średnia 88 na godzinę. Jadąc w tym stylu, z mojego doświadczenia, jadąc ekonomicznym samochodem elektrycznym, jesteśmy w stanie zrobić zużycie na poziomie 16 kWh na 100 km, czyli policzmy sobie, ile będzie potrzeba na taką trasę. I zaczynamy tak, 16 razy 13,3. Wychodzi nam, że na całą tą trasę potrzebujemy 212 kWh. I teraz tak, jeśli mamy Teslę na przykład long range, na początku mamy około 80 kWh w baterii. Więc odliczamy sobie to, co mamy na początku i wyjdzie nam to, co musimy się doładować. Musimy doładować 132 kWh. A przypomnę, że Tesla na dzień dzisiejszy może ładować się już z mocami nawet 200 kW na takich super szybkich ładowarkach, natomiast realnie na tej trasie będziemy korzystać z superchargerów i tam prędkość ładowania będzie dochodziła do 120 kW, średnia będzie troszkę pewnie niższa. Natomiast tak czy siak widać z tego jasno, że troszkę ponad godzinę ładowania na tak długą trasę dla tego samochodu wystarczy. Postanowiłem to wbić w Better Route Plannera i zobaczyć, jak on się ustosunkuje do moich wyliczeń.
Więc tak, tutaj ustawiłem, że mamy Tesle 3 Long Range i będziemy jechać dokładnie tą samą trasą, którą ja jechałem, czyli tutaj od Krakowa na Wadowice, Zwardoń, potem do Bratysławy, potem drogą 86 tutaj na Słowenię. Na Słowenii miniamy autostradę, to jest tylko parę kilometrów przez Słowenię jedziemy, po czym Zagrzeb i już tutaj autostradą przez całą Chorwację aż na dół w kierunku Dubrownika, w Stonie, na półwysep Pelješac i tutaj do miejscowości Orebić dojeżdżamy i mamy tą trasę tak. Zaczynamy z naładowaniem 100%, po czym do Bratysławy dojeżdżamy, mamy 20%. Ładujemy się w Bratysławie troszkę ponad pół godzinki i to nam wystarczy, żeby dojechać już na Chorwację do miejscowości Karlovac. Tam ładujemy się 17 minut, potem kolejne ładowanie na Chorwacji to jest 16 minut i 20 minut. Całkowity czas ładowania to jest godzinę 27. A przypomnę, ja na tej trasie potrzebowałem ponad 2 godzin przystanków, żeby jakoś w miarę funkcjonować i dojechać. Więc takim samochodem na dzień dzisiejszy samochód potrzebuje mniej przystanków niż kierowca. Jeśli oczywiście jedziemy nie na zabój, tylko na spokojnie. Więc takim samochodem można już to przejechać no jak samochodem spalinowym. Więc na dzień dzisiejszy jest technologia i dzisiaj tylko brakuje mi takiej Tesli, żeby to udowodnić, że można pojechać dokładnie tak jak samochodem spalinowym, bez żadnych wyrzeczeń, bez żadnego czekania, aż się samochód naładuje. Wręcz będzie przeciwnie, to samochód będzie czekał gotowy, aż my w końcu na przykład zjemy i łaskawie usiądziemy, żeby dalej jechać. Więc tak to wygląda dla takiego samochodu jak Tesla Model 3 Long Range. Natomiast zrobiłem jeszcze symulację dla mid-range'a i tutaj przy mid-range'u musimy troszkę się częściej ładować. I tutaj już do Bratysławy dojeżdżamy na 6%, więc tu jest troszkę trzeba będzie ostrożniej jechać. Natomiast potem już jedziemy sobie spokojnie i ładujemy się na Węgrzech i potem w Karlowaczu i dwa razy na Chorwacji. I tutaj w tym przypadku całkowity czas ładowania wychodzi godzinę 47, czyli dalej mniej niż potrzebuje kierowca taki jak ja na tej trasie odpoczynków, żeby jakoś w miarę normalnie funkcjonować. Więc tak to wygląda.
I tutaj mam propozycję. Ponieważ mam tutaj statystyki dla samochodu spalinowego z tej konkretnej trasy, no marzy mi się przejechać tą trasę samochodem elektrycznym. Na dzień dzisiejszy no jedyny samochód, jaki nadaje się do udowodnienia mojej teorii, że można nim jeździć dokładnie tak samo, jak jest to samochodem spalinowym, to jest Tesla Model 3 Long Range lub Mid Range. Jeśli ktoś posiada taki samochód, chętnie bym nawiązał współpracę. I jeszcze krótkie takie podsumowanie. Wiem, że ci, którzy posiadają Teslę, jeżdżą po całej Europie i nie jest to dla nich żaden wyczyn. Rozumiem natomiast potrzebę, żeby uświadomić reszcie społeczeństwa, że jazda samochodem elektrycznym to już nie jest nic nadzwyczajnego. I stąd chciałem taki przykład podać, a chciałem to, żeby to był taki szczególny przykład, żeby porównać trasę przejechaną samochodem spalinowym i samochodem elektrycznym. No, trzeba patrzeć w przyszłość. Taki samochód jak Tesla Model 3 jest dzisiaj no jeszcze drogi, natomiast za kilka lat będą takie samochody używane, będą jakieś tam dopłaty i takie samochody za kilka, kilkanaście lat będą dostępne dla szerszej ilości społeczeństwa, dla szerszej grupy. I no myślę, że taka jest przyszłość i ta przyszłość już dla niektórych jest dzisiaj, dla niektórych jest bardziej odległa. Natomiast no, moim marzeniem jest, żeby była to przyszłość dla wszystkich, a myślę, że tutaj Tesla robi dobrą robotę i dlatego chciałem no, w ten teoretyczny sposób zaprezentować taką trasę.